Zapraszam Cię na vlog z naszego noclegu w górach. Zapakowaliśmy w plecaki wszystkie niezbędne rzeczy, które są potrzebne do przeżycia jednej nocy i wyruszyliśmy razem z dziećmi w góry, w których spaliśmy. Także zaczynamy vlog. Liczę, że będzie on inspiracją dla Ciebie do wyprawy z dziećmi w góry, ponieważ nie jest to takie straszne, może być naprawdę fajnym, aktywnym, spędzonym wspólnie rodzinnym czasem. A jeśli mnie jeszcze nie znasz, cześć, jestem Angela, jestem trenerką, fizjoterapeutką, matką trójki dzieci, przedsiębiorczyni, pokazuję, jak ogarniać dom, życie, e, życie rodzinne i mieć w tym wszystkim jeszcze czas na pasje, takie jak podróże. No dobra, ale co zapakowaliśmy do tych plecaków? Dosłownie musieliśmy wziąć tylko tyle, ile dźwigniemy na plecach. Były to bielizna, ciuchy awaryjne, głównie dla dzieci, gdyby coś się zmoczyło, polało, rozlało, piżamy, rzeczy higieny osobistej, oczywiście jedzenie oraz picie na samą trasę. Ubrani byliśmy na cebulkę, jest to istotne, w górach pogoda potrafi być zupełnie inna niż w naszej miejscowości, może się zmienić bardzo szybko, bardzo drastycznie, może być super gorąco, bo jednak wchodzimy pod górę, jest to ciężki wysiłek, ale w pewnym momencie może lunąć deszcz, zawiać wiatr, możecie przechodzić przez dolinę między kamieniami, gdzie jest dużo chłodniej niż gdzieś indziej, z kolei na szczycie może wiać, generalnie góry równa się ubiór na cebulkę. Co to znaczy? E, długie spodnie, ale z możliwością albo ich skrócenia, albo przebrania szybko na krótkie, t-shirt, bluza zapinana, coś przeciwwiatrowego lub deszczowego. Oczywiście ubiór jest bardzo taki na chwilę obecną, na pogodę, na którą my się szykowaliśmy. Zawsze trzeba sprawdzać prognozę w górach i mieć na marginesie, że może zawsze się pogorszyć, bo w górach zawsze dla własnego bezpieczeństwa zakładamy gorszy scenariusz. Ale przecież nie wybieraliśmy się w rejony niedźwiedzi i wilków, tylko na rodzinną wycieczkę, także taki ubiór na cebulkę w zupełności wystarczył. Zaparkowaliśmy na parkingu w Karpaczu i to był początek naszego szlaku. Poruszaliśmy się oznaczonym szlakiem, który postaram się pokazać Wam tutaj na mapce. Jest on dość łatwy, ale to nie jest spacer na niedzielę w sandałach, ani na wyprawę z wózkiem. Najmłodsza uczestniczka tej wyprawy miała cztery lata, więc jest to szlak, który spokojnie czterolatka pokona, ale z wózkiem nie polecam. Ponieważ wyprawa była z dziećmi i miała charakter totalnie rekreacyjny, przeznaczyliśmy na nią dużo więcej czasu niż jest potrzebne tak naprawdę do przebycia, bo liczyliśmy się z wieloma przystankami, co miało miejsce oczywiście z dziećmi. A to komuś się chciało siusiu, a komuś pić, a komuś jeść.
Dobrze, że wzięliśmy to <laughs> jedzenie ze sobą. Oczywiście, że zabieramy jedzenie ze sobą na szlak, ale liczne przystanki w niczym nam nie przeszkadzały, ponieważ widoki były przepiękne, przyroda genialna. O tej porze roku wszystko jest soczyste, zielone, nowe, świeże. Także też w takich wyprawach chodzi o to, żeby się trochę zatrzymać na tym szlaku, nacieszyć się widokami, napatrzeć, nasycić oko kontaktem z przyrodą. A na trasie jest wiele punktów widokowych. Sama trasa jest fajnie oznaczona, dobrze przygotowana, także warto się zatrzymać i nacieszyć chwilę miejscem, w którym się jest, bo właśnie po to przecież wybieramy się w takie tereny. I jeśli chodzi o pogodę dnia pierwszego naszej wyprawy, miało nie padać. I co z tego, że miało nie padać? Według prognozy miało nie padać. Wszędzie mia- pokazywało z różnych źródeł, że miało nie padać, ale padało. Były to przejściowe chmury z deszczem. Tak jak mówię, w górach trzeba być przygotowanym na wszystko, głównie na najgorsze, bo po prostu jesteśmy wtedy przygotowani, no co tu dużo opowiadać. Gdy tylko zaczynało padać, wyciągaliśmy przeciwdeszczówki, gdy padało troszeczkę mocniej, chowaliśmy się pod drzewami, które były bardzo gęste, więc dawały sto procent osłony przed deszczem. Deszcz trwał dziesięć minut, w najdłuższej chwili może piętnaście i wracaliśmy znowu na szlak. To nie był żaden problem. Wystarczy się odpowiednio przygotować tylko na taką sytuację. Cóż, taki urok gór. Dotarliśmy w końcu do naszej miejscowości, w której mieliśmy nocleg. Była ona po czeskiej stronie, o ile nie przekręcę nazwy, nazywała się Horny Mala Upa. Mała Tupa. Nasz nocleg był naprawdę fajny, ponieważ był to browar z restauracją, więc mieliśmy od razu obiad, kolację i śniadanie jakby załatwione. Nazwa, bo polecam tego browaru, to Trauterberg. Bardzo czeska nazwa, nieważne, naprawdę świetne miejsce. Gdy tylko weszliśmy do części, gdzie były pokoje, na sam korytarz, pachniało praniem i czystością. Tam było naprawdę mega czysto. Na wejściu zaraz po prawej stronie były szafki przydzielone, w których można było zostawić kurtki, ubrania. Każda szafka miała półki na buty i tak dalej, czyli od razu można było zorganizować sobie przestrzeń, mimo że ten pokój, który mieliśmy, był chyba ośmioosobowy, o ile dobrze pamiętam, więc spora ilość osób na małej przestrzeni, ale wszystko miało swoje miejsce, wszystko było uporządkowane. Więc wracając do tych szafek, w każdej szafce czekał zestaw czyściutkich białych ręczników dla każdej z osób, która nocowała, wieszaki oraz miejsce na torby. Zaraz po drugiej stronie była naprawdę spora łazienka i bardzo czysta łazienka. Dla mnie czystość w takich miejscach, gdy śpię, jest super ważna. I przechodziło się do części głównej, gdzie były łóżka, jeden obok drugiego, biała pościel, Mówiłam już, że czysta i pachnąca? Czysta i pachnąca. Każde z dzieci zaraz podbiegło i zarezerwowało swoje własne łóżko, a pod łóżkami było miejsce właśnie znowu na torbę, na buty i tak dalej. Po całym pokoju chodziłam w białych skarpetkach i skarpetki po całym dniu dalej były białe, czyli super czysto. Nie nagrałam tego, ale w browarze znajdowała się bardzo duża sala zabaw, bardzo fajna, z materacami, tunelami, wielkimi poduchami, jakimiś jeździkami oraz stolikiem z ławkami. Więc mogłaś sobie zamówić herbatę, kawę czy cokolwiek w restauracji czy w browarze tam na dole, wziąć sobie w kapciach, przejść do sali zabaw, usiąść sobie przy stoliku, siedzieć, pić herbatkę i pilnować dzieci. Więc mega super. Jak już wspomniałam, na dole znajdowała się restauracja i browar, gdzie można było zamówić sobie jedzenie oraz naprawdę bardzo dobre czeskie lane piwo. My zamówiliśmy, raczej większość z nas zamówiła kneble i gulasz. Fenomenalne, przepyszne, polecam. To takie ich czeskie pampuchy w bardzo dobrym gulaszu, w sosie. Oczywiście była też wersja em, różnych dań dla dzieci, w wersji takiej, wiecie, mniejszej, bo dziecko nie zje takiej dużej, ale te pampuchy polecam spróbować, jeśli będziecie w Czechach. Albo to danie, albo smażony ser z bramborkami. Super. Typowo czeskie, ciężkie, sycące na maksa, ale w tym wydaniu bardzo dobre. W cenie noclegu mieliśmy śniadanie. E, zapłaciliśmy siedemset złotych w przeliczeniu na złotówki, siedemset złotych za naszą pięcioosobową rodzinę, co uważam, że jest dobrą ceną i w stu procentach adekwatną do jakości noclegu. W dodatku w cenie było śniadanie, które było naprawdę spore, naprawdę dobre, duży wybór, nikt nie odszedł głodny i bardzo dobra kawa. Ponieważ w tej wyprawie nie byliśmy sami, była jeszcze z nami zaprzyjaźniona rodzina ze swoimi dziećmi, to wieczorem dzieci zrobiły sobie nocowanko. Powymienialiśmy się dziećmi tak, jak sobie życzyły. Maluchy spały z maluchami, starsze ze starszymi, więc przy okazji dzieci zaliczyły nocowanko. Następnego dnia, gdy wstaliśmy, zjedliśmy oczywiście śniadanie, spakowaliśmy się, opłaciliśmy nocleg i wyruszyliśmy na szlak. Pogoda tego dnia była dużo lepsza, nie padało, nawet słońce wychodziło, ale przede wszystkim nie padało. Szlak powrotny był dużo łagodniejszy, dużo spokojniejszy. Nadal nie polecam go z wózkiem, ale był, jak się okazało, dużo łatwiejszy. Nie rozumiem, czemu nie szliśmy nim na początku, ale to mąż ustalał trasę. Kiedy schodziliśmy, oczywiście znowu zatrzymywaliśmy się bardzo często i widzieliśmy pozostałości po osadzie. Dosłownie same fundamenty, które już wrosły w las. Jakaś stara po czeskiej stronie osada. Widzieliśmy też jedną ciekawą jaskinię pokopalnianą, która była zalana wodą. Też jakieś pozostałości po kopalniach z tamtych rejonów. I to koniec naszej wyprawy. Wróciliśmy zadowoleni, dotlenieni, bo jednak spędziliśmy bardzo dużo czasu na świeżym powietrzu, w przepięknych warunkach i otoczeniu przyrody. Liczę, że ten vlog był dla Was inspirujący, że sami będziecie planować wybierać się ze swoimi dzieci, dziećmi i nie tylko na szlak, na wyprawy, ponieważ nie jest to takie straszne i trudne. I jeśli podobał Ci się ten vlog, jeśli dotarłaś do tego miejsca, zostaw kciuki w górę, będzie to dla mnie motywacja, aby na kolejnej wyprawie zrobić dla Ciebie relację z miejsca, które odwiedziliśmy i będę mogła Ci je polecić. To tyle! To do zobaczenia na kolejnym szlaku. A czekaj, coś mnie nos swędzi. Wytnij to, jak mnie nos swędzi. Po co ludzi ta informacja? Po co ludziom ta informacja? Jeśli jakiś kędziorek mi odstaje, to dajcie mi znać, bo ja uwielbiam mieć gładki fryz. I tym żartem, tytułem wstępu rozpoczynam vloga. Zapraszam Cię na noc... na nocleg. Nie!